Raz, raz.
A wy robicie hałas! Bo to Trójmiejska! Pozor i WRÓBSON, super, że jesteście. Panowie, nie przedłużamy. Trzy, cztery. Super, Pozor zaczynasz, tak?
Raz, dwa, raz.
Dobrze. No to lecimy, a my się budzimy, bo to Trójmiejska!
Raz, raz.
Dawaj obrazek, staruchu.
Raz, dwa, raz.
Ty, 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 ty.
Yo. Yo, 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 yo. A ten obrazek to akcja jest śmieszna, bo twoją sukę mokrą to robiłem na pieska. I to jest tak, ziomek, ty wierz mi, była mokra bardziej od twojej sierści. I to jest tak, kiedy wchodzę w beat, u niej troszeczkę mniej, u ciebie wszy. Kurwa, yo, lecę tutaj dobrze, a dzisiaj ta szmata zatonie jak jakiś okręt. I to jest tak, ja lecę dobrze, wiesz, no a z jego suką też parostatkiem piękny rejs. E. Kiedy wchodzę se na majki, ja jestem tu klasykiem, tak jak Krzysztof Krawczyk. I to jest tak, ty skurwysynie, tak jak Krzysztof Krawczyk, ty dzisiaj zginiesz.
Dziesięć.
Yo! Tak się traci. O, patrz, jacy ładni Azjaci.
Ha.
Yo, czekaj, kiedy wchodzę w punchach.
Piękni.
Uśmiechnięta tutaj twoja matka.
Yo!
Przejście!
Lecę w bit, miałeś więcej chuj w dupie niż populacja Chin. I to jest proste, ja mam wszy na bitwie, ziom. Twój stary przepił wszywkę, a potem dom. I to jest proste, jadę ziom, no i wchodzę, no i zajebiście z flow. I to jest proste, jadę tu na pętlę ze stylem, podnoszę rękę jak cię rucham, że już skończyłem. I to jest proste, jadę tutaj ziomal, ja cię w kartonie na pobiję, możemy się boksować. I to jest proste, dam na scenie, a tobie własna astma zakłada duszenie. I to jest proste, ja pierdolę, na bicie to są właśnie kurwa jego rodzice i to jest proste na mikrofonie, a co to jest? Biała noc z pontonem i to jest tak, yo, biała noc, a twoją starą dzisiaj wezmę pod koc i będziemy walić koks i jestem kot, a twoja matka to zwykły szon.
Pięć. Koniec!
Yo, yo.
W Bydgoszczy to co najwyżej trzy M M C.
Dobra, dobra.
Dobra, dawajcie hałas!
Łapy, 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 łapy. Ej, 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 pa, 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 pa. A poprzedni obrazek, powiem tej suce, to nie był proszek, to szmato twój łupież, yo! Powiem ci, człowieniu, pudło, jak twój stary jest już w więzieniu.
Dobra, lecę na siema ze starym napierdalacie, jak nie ma koksu, proszek do pieczenia. I to jest proste, jadę tu suka, a wygrywam to ciebie piecze dziś dupa.
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Mnie nie piecze dupa, ja jestem dobrym ziomkiem. On jest przy mnie świeżo upieczonym freestyle'owcem. I to jest tak, to rozkmina, a twoja morda to się przy mnie spaliła.
Yo. Ej, ja będę dzisiaj szczery. Piecze to mnie kutas, bo mówiłeś cwelu, że nie masz Wenery. I to jest proste, jadę tutaj w bit, ja jestem kotem, a na scenie dziś syfilis.
Ja nie mam Wenery, ale mam rozkminę. Ja nie mam Wenery, ty się szmato nie myjesz. Wchodzę pod bitwy, mordo, ktoś ci powiedział, co to prysznic?
Dobra, na mikrofonie najpierw zrób lewatywę, a potem cwelu lej wodę i to jest proste. Yo, gram na bitwie, bracie do tej samej miski żygacie.
Jaka lewatywa? Powiem tu na bicie, jak ten pedał głosował na lewicę. Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Na lewicę, kiedy wchodzę pocisnę z tym trakiem, pierwszy na głosowaniu czekał z chłopakiem.
Yo. Dobra, to jest niezła beka. Wiosna Biedronia, ja ci z dupy zrobię jesień średniowiecza. I to jest proste, średniowiecza, a ty lecisz na wętle średniowiecznie.
Jakie średniowiecze, jesteś chujowy! Jak na taki wiek lecisz mordo z chujowo z głowy. Kurwa, jeszcze raz. Pa, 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 pa. I to jest tak, wchodzę na rozkminie. Ja z Pontonem przeżyłem swoją najlepszą zimę.
Yo, daję dobry wers, a brzmisz, jakbyś z Pontonem przeżył swój najlepszy seks.
Tak było, no co?
Dobra, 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 dobra.
Tak było.
A coś ci powiem, ja pocisnę w kurwę, myślałeś, że stary jest bokserem, bo mieliście w łazience gruszkę.
Seks. Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Seks z Pontonem? Mam rozkminki! Ponton takiej szmaty jeszcze nie ruchaliśmy!
Ruchaliśmy!
Yo, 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 yo!
Po ostatnim.
Ej, daję tu w chuj sztosów! Ej, lubisz jak podczas seksu łupież niemu schodzi z włosów?
Ej, a seks? Yo, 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 yo.
Ostatnie.
Ej, po pierwsze, cisnę na rapach, on ma stulejkę. Lubisz, jak podczas seksu nie schodzi skórka z kutasa? I to jest proste, to jest ta tandeta i wyliżuję sobie ten serek na plecach.
Na sam koniec zrobiło się niesmacznie, ale podobało wam się to? Czy waszym zdaniem tą walkę powinien wygrać WRÓBSON? Czy może Pozor? Okej, zdanie publiczności znamy. Trzy, cztery. Walkę wygrywa Pozor!